Chodź tu, bałwanie. Co to jest? Wiesz, co to jest? No. Z uwagi na rangę i zasięg zmuszony jestem powiadomić o uczynkach księdza Lisowskiego. Wiesz, co jest? Jazda ze mną. Kopię niniejszego listu wysyłam do krajowych i lokalnych gazet oraz czasopism. Czynię tak, gdyż wiem, że zwracam się przeciwko potężnemu i wpływowemu duchownemu, mogącemu uciszyć niejeden niewygodny głos. Jesteś skończony. Kościół cię już nie wybroni. Czyżby, towarzyszu prosiaczku?